Luna, kiedy po raz ostatni widziałaś się z Wieniawskim? W czasie zeznań piętnastego kwietnia poinformowałaś nas, że nie jest to osoba, która powinna nas interesować. Powiedz mi więc, jak? Jak mamy dokonać wyboru człowieka, który ma stać się głównym operatorem do spraw informacji technicznej? To nie ma nic do rzeczy. To wszystko się zmienia praktycznie z dnia na dzień. Mamy jeszcze jednego człowieka, który wykonuje dla nas pewne zlecenia na miejscu, ale ostatnio nie ma z nim kontaktu. Mam tutaj badania, o które prosiłaś. Niestety, ale Wieniawski nie jest twoim ojcem. Ten człowiek pojawił się w twoim życiorysie, gdy skończyłaś dwa lata. Wysyłam cię do Moskwy. Będziesz mogła jeszcze raz się z nim spotkać. Będzie to twój ostatni kontakt, zanim wydelegujemy cię do zupełnie innej placówki. W Moskwie mamy komórkę. Facet nazywa się Dmitrij Pawłow. Dmitrij jest naszym architektem płyt głównych do drukarek atramentowych oraz konstruuje również wkłady oświetleniowe do lodówek. Teraz po aferze komórkowej hmm, mamy praktycznie otwarte drzwi do dalszego działania. Wynika to głównie z faktu, że media interesują się teraz wielkimi graczami i odkręcaniem całej tej afery podsłuchowej. Jak widzisz, Chińczycy produkują podzespoły nie tylko dla Europy.
Transmisja odbywa się prosto. Większość drukarek atramentowych podłączona jest bezpośrednio z jednostką centralną lub z laptopem, w zależności na jakich urządzeniach pracują. Nasz mikrochip, który jest wbudowany do płyt głównych, będzie przesyłał wszystkie informacje, które wysyłane są przez internet. Od poczty po wszystkie załączniki. Sposób szyfrowania nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Transmisja jest czysta, a pakiety przesyłane są równorzędnie z pakietami głównymi. Przygotowałem dla Ciebie dokumenty. Chciałbym, żebyś się z nimi zapoznała, ponieważ Dimitri przygotował dla Ciebie prototypy tych płyt i zabezpieczył je w komórkach. Rzecz w tym, że aby uniknąć ewentualnego przejęcia, będą znajdowały się w komórce cztery płyty główne oraz cztery prototypy wkładów oświetleniowych do lodówek. Nie no, zasadniczo. Płyty główne w drukarkach będą przesyłały wszelkie informacje na zewnątrz. Tak się składa, że to nie ma żadnego znaczenia, ponieważ wkłady lodówkowe nie potrzebują dostępu do sieci. Wkłady lodówkowe posiadają stałe zasilanie. Jeżeli Ci się uda i nawiążemy bezpośredni kontakt, Dimitri przeprowadzi z Tobą szkolenie z zakresu obsługi płyt głównych. Chciałbym, żebyś zapoznała się ze zdjęciami i w jaki sposób można je rozróżniać. Interesuje nas tylko jedna płyta główna. Pozostałe są fałszywe. Prototyp D Y dwanaście sześćdziesiąt. Stara wersja. Płyta e, obsługiwana jest przez standardowy port U S B. Są to klasyczne płyty instalowane w drukarkach atramentowych. Nie ma to większego znaczenia, ponieważ układ jest ten sam. Przyjrzyj się temu dokładnie.
Każda płyta posiada swój odrębny schemat. Ta dokumentacja dla Ciebie również jest ważna, ponieważ zawiera oznaczenia wewnętrzne na płytach, których musisz nauczyć się na pamięć. Płyta, którą oglądasz, zawiera segment e, trójrzędowy. Są tam trzy gniazda. Gniazdo białe, lewe, ma numer R siedemset siedem. Hmm. Z tej strony. Mhm. Tak. Jest to stary prototyp. Potem poznasz, że jest on fałszywy. To pierwsza z płyt. Płyta druga. A M jedenaście sześćdziesiąt. Zobacz. Segment dwugniazdowy. Mhm. Nie. Odwracasz ją z prawej strony. Oznaczenie portu pionowego J pięćset osiem. pięćset osiem. Nie, od prawej. Przy porcie pionowym. Dokładnie. To również jest stary model. Wszelkie próby aktualizacji oprogramowania sprawią, że zablokuje się na stałe. Drukarka będzie zgłaszała błąd braku atramentu, pomimo to, że będzie dostarczony oryginalny, zaczipowany wkład atramentowy. Zachowaj. Trzecia stara wersja.
D X dwanaście sześćdziesiąt. Segment czterogniazdowy. Poznasz po dolnym rzędzie. Sprawdź. Gniazdo czarne. Gniazdo czarne jest pięciopinowe. Tak. Ale do komunikacji wykorzystuje tylko cztery piny. Otwór montażowy z lewej strony ma oznaczenie C jedenaście trzydzieści. Sprawdź na zdjęciu. C jedenaście trzydzieści. Tutaj. To zależy, z której strony obrócisz. Generalnie interesują Cię te opisy, które są zaznaczone w raportach. Nie pomyl się. Treść jak treść. Zdjęcie musisz znać na pamięć. Teraz najważniejsze. Prototyp pięćdziesiąt jeden zero trzy zawiera segment trójportowy. One są dość charakterystyczne, stąd nie będziesz miała problemu, aby je odróżnić. Dość ważna informacja. Z tyłu znajduje się również numer seryjny. Zobacz. Oznaczenie portu środkowego C N pięćset trzy. Z drugiej strony. C N pięćset trzy. Przygotuj sobie fotokopię wszystkich schematów.
Zwróć uwagę na drugą fotografię. Mhm. Mogę. Na odwrocie płyty kropka przy trójce. Z tyłu. Przy trójce jest kropka. Dokumentów nie zabieraj ze sobą. Na wszelki wypadek wrzucisz je do niszczarki. Zapamiętaj tylko cechy charakterystyczne dla płyt. Wyjazd jest we wtorek. Dimitri zamieszkuje niewielki dom w małej miejscowości. Dom jest dość ściśle chroniony, co łatwo przewidzieć. I przygotował kilka ciekawych niespodzianek dla osób, które nie powinny się tam znaleźć w określonym czasie. Tak jak wspomniałem, płyty będą zabezpieczone w specjalnej komórce, która będzie pod nadzorem, powiedzmy pod pewnym monitoringiem. Zabierasz tylko jedną płytę, która jest aktualnie dla nas najważniejsza. Płyta musi być zabezpieczona folią, tak aby kurier miał pewność, że folia nie była wcześniej w żaden sposób odbezpieczona. Aby dostać się na strych, musisz wykorzystać kartę, która odbezpiecza układ alarmowy. No tak można powiedzieć. Ale nie spodziewałbym się tam żadnej syreny. Raczej chodzi o pewne przemyślane zabezpieczenia na wypadek, gdyby kręcił się tam ktoś niepowołany. Gdy odblokujesz zabezpieczenia, nie możesz tak po prostu wejść na strych. Głównie z tego powodu, że znajduje się tam pewna lotna substancja, która, mówiąc kolokwialnie, zawróci ci lekko w głowie. Do tego celu użyjesz tej maseczki. Zawiera ona w sobie pewien neutralizator, który będzie działał przez najbliższe osiem minut. Dlatego nie wyciągaj jej z folii. To bardzo ważne.
Zapamiętałeś wszystko? Płyta, którą odbierzesz, musi być dostarczona pod adres, który prześlemy Ci w wiadomości tekstowej. Na miejscu zostanie wgrane specjalne oprogramowanie, które będzie później wykorzystane w produkcji seryjnej. To samo oprogramowanie musi być wgrane jako kopia do tej pamięci przenośnej. I z tym oraz z płytą wracasz do I M D A. Życzę powodzenia.